Siemanko, z tej strony Józek, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. A dzisiaj nagrywamy Robloxa i symulator siły, podnoszenia jakichś ciężarków. Ze mną jest Filip. No, możesz się przywitać.
Cześć.
I dzisiaj będziemy grać sobie w tą grę. Nie patrzcie na tabelę. Nie patrzcie na tabelę, ja może najlepiej wyłączę. Dobra, i zaczynajmy pakować. Gdzie jesteś, Filip?
Ja na początkowej krainie.
Ja wiem, ale ja nie widzę, gdzie tu jesteś. Jestem na respie. Dobra, zaczynamy pakować.
No, ja teraz jestem na bieżni, żeby szybciej trochę chodzić.
28 stręża. Chyba cię tam widzę. Idę do ciebie. 572 stręża.
Teraz pakuję.
Na dwa razy. I dwa stręża. Powiększmy się do maksymalnego. Zobaczmy, ile już mam. No, mało na razie. Dzisiaj może nie rozwalimy tę grę, ale będziemy mieć bardzo dużo siły. Siema.
Cześć.
O, ale się wzrostałem. Już prawie 1000 siły mam. I teraz będę podnosił takie rzeczy. 1500 prawie. Sorry za moją myszkę, bo spamuję w tą myszkę. Patrz, jak już jestem wysoki. A poczekaj, jeszcze założę peta, bo mam. Patrzcie, jak on się stara, żeby być silny. A ja... Pff, i już się powiększam. Słabego mam speeda. A nie, mam chyba dobrego nawet. Nawet jakiegoś tam speeda mam. No. A, powiększenie. I pompeczka, i pompeczka. I 100. Fajny mam efekt taki bąbelkowy. O, już mogę, już jestem bulerem.
Patrz, jak podnoszę.
Ha, ha, ha. A chcesz dostać?
Nie.
A. Nie zabijam, jeszcze nie zabijam na hita. Ale ile już mam stręża? 3000. Prawie 3,5. I 10 kg. A, już mogę być bulerem szkolnym. Mogę bulować wszystkich w szkole. A.
Ej, coś mi się laguje ciągle. Poczekaj, jeszcze raz wyjdę. Nie, że mi się laguje.
Dobra, dalej, dalej. Pakujemy. Już mogę być bulerem szkolnym. Bufy mam. I zaraz będzie 5000 stręża.
Tak.
I 5K stręcza. Już jestem tank. Co tu się dzieje? Jakiś duży gość się wbił. I teraz pompeczka. Pompeczka.
Chyba trochę za duży.
Pompeczka. No i o co, on teraz będzie chciał mnie pobić? Poczekajcie. Dobra, idziemy już. O, jakieś nowe dostałem. I pompeczka, czy tam brzuszki. Ej, chcesz pokazać ci coś?
No.
To podejdź do mnie.
Nie bij mnie.
Nie, nie, nie będę cię bił. Ochlapię cię moją wodą. Chodź, podejdź do mnie.
Poczekaj.
Pum! Chcesz polatać? Przez stworza?
Nie.
Mam już prawie 8000, prawie 7000 sił.
Nie.
I 7000. Lecimy teraz po 8. Aaaa! Dobra. Ile masz siły?
692, co?
Chodź odebrać nagrodę. Chodź odebrać nagrodę. Pokażę ci, gdzie jest nagroda. No nie, uważam, cię zaraz zabiję. Chodź, pokażę ci, gdzie jest nagroda. I szybki pak. Co się dzieje? XD.
<laughs> Też tego waliłem.
Patrz, już Czemu ja w ogóle bić nie mogę? A, zabity.
Nie wiem.
Patrz, odbierz, o, chodź, odbierzmy sobie to. Psiu. 150 gemów dostałem.
Ja nie mogę.
A ja mogę, bo dołączyłem do grupy.
Chyba trzeba się zresetować, żeby tego nie mieć.
Dobra. Dobra, lecimy dalej. Musieliśmy zmienić serwer, bo nie wiem w sumie co. No, jakieś dziwne coś się było.
No. Jakiś bug serwera był.
Piu, piu, piu. Wszystkich zabiłem na kryta. Ja idę pakować. A patrzcie, pokażę wam takiego trika. Lifehacka wam pokażę, jak szybciej pakować. Patrzcie, zaraz wam pokażę. No, jakiś gościu mocny też. A dobrze, że wy nie widzicie tabeli. Już się bałem, że widzicie tabelę. Bo na tabeli jest coś takiego fajnego, ale wam nie pokażę. Hehe. Dawaj, tego gościa trzeba zabić.
Już mam 1000 stręża.
Hehe. A ja mam 11. Spadła stąd, gościu. Jak się tu
Ty jest ciągle laks. Ej, co jest?
Dobra, ja idę obok, bo nie da się go zabić. Ma farta po prostu.
A jak się zresetujesz, to też nie możesz nic zrobić?
No i właśnie nie, więc trzeba... No.
Dobra, już jesteśmy. Mojemu Mikołajowi coś się stało z głową. Tu jest jego głowa, a tam jest ciałko. I trochę się powiększa, tak? Nie za dużo, ale też nie za mało. O, tak o mogę bić. Ale podskoczyłem. Jestem gigantem, nie macie do mnie podjazdu jakieś nuby. Czemu ja w ogóle... Uhu! No, dawaj. No czemu ja tu nie mogę wejść? Ty, no nie mów, że on mi zabierze. O. Co jest? Ty, no zepsuł. Pobagowane to jest. Ważne, że pakuje. Działa. Dobra, teraz idziemy. A. Dobra, jest. Biegniemy, jak najszybsi ludzie na świecie. Na normalną krainę, bo nie chce mi się resetować. No nie mów, że ten bug dalej działa. Coś się baguje w ogóle w tej grze. Jakieś... No, gra jest taka pobagowana. Tak, to chyba działa. Patrzcie, 72 tysiące stręża. To znaczy 5 stręża mam, 5 stręża. A ty masz ode mnie, Filip, więcej. Więc idę się z tobą, Filip, spotkać.
Mhm.
Jem sobie ogórka. Wychodzę, bo nie jestem głupi, żeby się resetować. Lepiej biec całą mapę. Wzium! Płyniemy. Odbijam się po wodzie po prostu. Skaczę na wodzie sobie. I teraz powiększamy się. O kurde. Oho! Czy nie mów, że się tak zbagowałem. Oho! Ej, Filip, wejdź chodź na respa.
No jestem, a co?
Ale. Podejdź do tego wielkiego gościa.
O, to ty. No dzięki, że mnie bijesz.
Czy kogoś zabiło to w ogóle? No nie, no oni mi teraz będą zabijać jakieś prosy kolejne. Nie dadzą mi się pobawić. Gdzie jesteś?
Ale ty w ogóle jesteś wielki.
Ale ich zabiłem dwóch, jakichś nubów.
Dzięki. Zabili cię jakby co.
No nie wiem, czemu oni mnie zabijają, nie dadzą się pobawić. Tylko tych małych zabijam. No jeszcze się zbagowałem i poleciałem gdzieś w powietrzu.
No i jakiś chłop mnie musiał wyjaśnić.
No ja w ogóle. Dobra, już widać mapkę, widać mapkę. Musiałem zatrzymać nagranie, bo wyleciałem gdzieś w powietrzu. I gdzie jestem? O, dzień dobry. Dun, dun, dun. Gdzie jesteś?
A i musisz być taki chamski?
Psiu. A co, zabiłem cię?
Nie, nie, nie zabiłeś mnie, ale chcesz mnie zabić.
Nie, ja nie chcę cię zabić.
Okej, dobra.
Ja po prostu
Dobrze, za chwilę nie będziemy razem w ogóle nic nagrywać.
nie zabijam cię, ja chcę zabić tych gości. Dobra, zaraz będziemy kończyć już nagrywanie. Bo już film trwa 10 minut, ale <laughs> zrobimy na pożegnanie. Chodź FIFA, chodź. Gdzie ty jesteś? Ja się muszę zmniejszyć. Oni mnie ciągle zabijają. Gdzie jesteś, FIFA?
Czekaj, nie widzę.
O.
Jestem za tobą, za tobą jestem.
O. <laughs> O. Dzień dobry. Zrobimy porównanie, chodź. Poczekaj, ja się powiększę.
Okej, bo chcę temu chłopowi zawalić. Gonga trzeba.
No zrobimy porównanie. Filip po dzisiejszym odcinku. O, widzicie go tutaj, ktoś go zabił. Oczywiście, pewnie. O, taki mały Filip i ja po dzisiejszym odcinku. No, więc będziemy już kończyć ten odcinek. A jeszcze zrobię na pożegnanie. Psiu! Leżeć.
To pa widzowie.
Pa!